Witam Państwa bardzo serdecznie podczas kolejnego odcinka yy, z tej gry wieloosobowej, z tych wyścigów trzyokrążeniowych. Teraz po wyścigu deszczowym we Francji jedziemy wyścig w Austrii. Już załadowała nam się gra. Załadował nam się wyścig. Jedziemy bolidem Renault, startujemy z pozycji numer dwa. Tutaj właśnie wybieram ustawienia bolidu na tor w Austrii. Przed nami startuje kierowca Hasa. Jest to Fut Ściborza. Jeszcze tutaj Kunkiel musi potwierdzić gotowość. Już potwierdził. No i Fut Ściborza przed nami, za nami Fut Patrix F jeden. Start słaby, odjeżdża nam Ściborza. Tutaj w kleszcze nas biorą Patrix i Palus. Tutaj odpuszczamy jeszcze kontakt z Patrixem. Patrix wywieziony szeroko i jesteśmy przed Patrixem. Jeszcze ustawiamy paliwo bogate, z tyłu atakuje nas Kunkiel, ale na szczęście zażegnane zagrożenie i my teraz do tego zakrętu trzeciego w Austrii atakujemy Palusa i zyskujemy pozycję i jesteśmy na miejscu numer dwa. Przed nami Fut Ściborza odjechał na sekundę i jedną dziesiątą, za nami Palus pół sekundy. Tam z tyłu jeszcze biją się Empoweredy i Taku. Tutaj zbliżył się też mocno Palus, dwie dziesiąte sekundy za nami. I Ściborza i y, Palus mają już dwie sekundy kary. Człowiek Ściborza z najszybszym okrążeniem. A Palus tuż, tuż za nami. Teraz od zewnętrznej będzie chyba nas atakował. Próbuje atakować od zewnętrznej, jednak mu się to nie udaje. Opóźniamy dohamowanie, przyblokowane opony. No i udało się utrzymać y, pozycję przed Palusem.
Ściborza odjechał nam na, sekund-, na półtorej sekundy, a za nami jest y, Palus, y, dwie, za dwie dziesiąte sekundy tylko za nami i obaj, i kierowca przede mną i za mną mają po dwie sekundy kary. Dwie sekundy kary za limit toru ma także Taku. Ja i Empoweredy kar nie mamy. Ściborza z najszybszym kółkiem, jednak my go przebijamy, nas przebija Empoweredy, a Empoweredego przebija Szymix E-Games I. I teraz Szymix E-Games I z najszybszym czasem, a my prze, przekraczamy granicę toru na pierwszym zakręcie i dostajemy dwusekundową karę. Patrix dostał dyskwalifikację, chyba zbyt dużo razy przekroczył granicę toru. Jeszcze rekord w pierwszym sektorze i teraz błąd y, człowieka Ściborzy i cztery sekundy kary już ma kierowca przed nami. Teraz błąd jeszcze w tym zakręcie, y, w zakręcie numer trzy, jesteśmy pół sekundy za nim i prawdopodobnie wyprzedzimy go na mecie. Będziemy przed nim, tutaj też zakręt nie najlepiej przejechany przez kierowcę Haasa, za nami y, ciągle kierowca Mercedesa Palus pół sekundy. Tutaj też my nie za dobrze przejechaliśmy, ale Ściborza przejechał jeszcze gorzej od nas. Poprawiamy się w sektorze numer dwa o dwie dziesiąte sekundy. Też tutaj przekraczamy granicę toru. Jesteśmy tuż, tuż za człowiekiem Ściborzą. Teraz błąd. Na szczęście nie przekroczyłem granicy toru, bo mogłoby to skutkować czterosekundową karą. No i Fut Ściborza, co prawda dojechał pierwszy do mety, jednak miał dwie sekundy kary więcej ode mnie i to ja wygrywam ten wyścig. Tutaj jeszcze karambol, bo trzech zawodników chciało się tak rozwalić, żeby po mecie ich bolid się obrócił. Jeszcze Kunkiel tu musi dojechać, ale co on robi? Uderza w barierkę. Nie wiadomo w ogóle, co robi Kunkiel. Więc wygrywam ja dziewięć dziesiątych sekundy przed Palusem, dalej osiem dziesiątych sekundy za Palusem Ściborza, cztery dziesiąte za Ściborzą Taku, osiem dziesiątych za Taku Szymixej Games i pięć i dwie dziesiąte sekundy za Szymixem Empo i Kunkiel tutaj D S Q za